Dzisiaj nie weszliśmy najlepiej, na samym początku zaraz straciliśmy bramkę. Dość długo zajęło nam, żebyśmy się rozkręcili. Z czasem widzieliśmy swoje szanse w bocznych sektorach, także tam kierowaliśmy swoją grę. Myślę, że w pierwszej połowie zaczęliśmy tą grę na tyle napędzać, że efektem jest tego, że do szatni schodziliśmy z wynikiem 2-1. Na drugą połowę już wiedzieliśmy, co chcemy grać, jakie założenie i myślę, że w dużej mierze to realizowaliśmy, czego też tego jest tego plusem, pozytywem, że strzeliliśmy kolejne dwie bramki. Kolejny mecz kończymy z bardzo wysoką liczbą strzelonych goli, co nas bardzo cieszy. Na pewno będziemy musieli się uczulać na to, co się dzieje w defensywie, żeby w mecz wchodzić już od samego początku na dużym poziomie koncentracji.
No właśnie, to jest największy plus tego meczu, że dobrze się zaczęli. Przez pierwsze pół godziny mieliśmy swoje sytuacje, żeby podwyższyć ten wynik. Drużyna naprawdę dobrze się prezentowała na tle doświadczonego zespołu. No tak jak mówię, to jest młody zespół, który się tworzy, który popełnia jeszcze wiele błędów. Dlatego bardzo boli przede wszystkim porażka i znowu wynik końcowy, czyli wysoka utrata 4 bramek, bo na pewno tak się nie musiało wydarzyć. Niemniej piłka ma to do siebie, jeżeli nie strzelasz, nie dobijasz przeciwnika, to przeważnie jest tak, że przeciwnik dobije ciebie i przegrywasz niestety mecz.